Witam Państwa serdecznie w Miejskim Centrum Kultury w Bełchatowie w sali warsztatowej P G E Gigantów Mocy. Jednym z efektów pandemii, która trawi cały świat, jest ograniczony dostęp do edukacji. Od pierwszych dni walki z COVID dziewiętnaście Giganty Mocy starają się wyjść naprzeciw potrzebom edukacyjnym zarówno dzieci, rodziców, jak i nauczycieli. Bo przecież nauka zdalna czy hybrydowa nie musi być nudna. Nauczyciele mają dostęp do całego mnóstwa narzędzi internetowych, interaktywnych aplikacji, które mogą sprawić, że lekcje będą nie tylko ciekawe, ale również wyczerpujące temat dzięki nieograniczonemu dostępowi do zasobów otwartych. Zakładając, że przygotowujemy lekcję o węglu, o jego pochodzeniu oraz o sposobach wykorzystania czarnego złota, postaramy pokazać się Państwu, w jaki sposób przeprowadzić taką lekcję, opierając ją na narzędziach internetowych oraz interaktywnych aplikacjach. Lekcję proponujemy oprzeć na przygotowanej wcześniej interaktywnej tablicy ThingLink. Dlaczego warto z nich korzystać? Ponieważ wspomagają proces uczenia się. Możemy zamieścić na takiej tablicy znaczniki. W każdym znaczniku możemy ukryć nagranie audio, wideo, treści edukacyjne bądź też interesujące zdjęcia. Należy oczywiście pamiętać, że zdjęcia muszą pochodzić z legalnych źródeł. Mamy darmowe bazy zdjęć takie jak Pexels albo Pixabay. Te bazy dają nam nieograniczone możliwości. Zachęcamy do korzystania z tych materiałów. Warto podkreślić, że wykorzystanie interaktywnych tablic ThingLink zwiększa prawdopodobieństwo zapamiętania omawianego materiału. Aplikacja jest oczywiście darmowa. Wystarczy utworzyć konto na stronie w w w kropka thinglink kropka com, a po zalogowaniu obejrzeć kilka tutoriali, jak tworzyć tablice, udoskonalać je, a później udostępniać swoim uczniom. Bardzo przydatne przy tworzeniu takiej lekcji może okazać się korzystanie z programu Canva. Canva to program do szeroko pojętej obróbki graficznej. Po utworzeniu konta na stronie w w w kropka canva kropka com będziemy mieli dostęp do bardzo wielu szablonów. Szablonów, które pozwalają nam na tworzenie plakatów, infografik, krzyżówek czy też kolaży. Dodatkowym atutem jest fakt, że program Canva jest dostępny w języku polskim. My program Canva wykorzystaliśmy do utrwalenia łańcucha węglowego w postaci schematu. Stworzyliśmy również kartę pracy. Kartę pracy o węglu, która pozwoli nam na wykonanie notatek w trakcie zajęć. Następnie posłuży nam jako bardzo fajna baza do powtórki materiału. Podczas tworzenia takiej lekcji zachęcamy Państwa do inicjowania z dziećmi procesów doświadczalnych. Pozwolą one uzmysłowić im na przykład, że węgiel to nie tylko surowiec energetyczny, ale jest wykorzystywany również w naszym życiu codziennym. Jest on wykorzystywany na przykład w farmacji. Od wieków wiadomo, że węgiel pomaga przy kłopotach z układem trawiennym. Możemy przekazać to dzieciom w bardzo fajny sposób, zaproponować im na przykład wykonanie czarnej lemoniady. Wszystkie składniki znajdziemy z pewnością w naszej kuchni. Wystarczy woda, węgiel z apteczki i cytryna.
W naszych łazienkach często pojawiają się maseczki, szampony, peelingi z węglem. I wykonanie na przykład takiego peelingu możemy zaproponować uczniom podczas takiej interaktywnej lekcji. Wystarczy sól, oliwka i węgiel z domowej apteczki. Wszystkie składniki łączymy ze sobą do uzyskania jednolitej konsystencji. Interesujący dla dzieci będzie z pewnością również fakt, że węgiel wykorzystują na co dzień w szkolnej ławce. Ołówki, a w zasadzie rysiki w naszych ołówkach są przecież grafitowe, a grafit to jedna z najtwardszych form węgla. Na zakończenie takich zajęć możemy dzieciom zaproponować krzyżówkę. Będzie doskonałą formą na sprawdzenie zdobytej przez dzieci wiedzy.